Siemanko, z tej strony Chopin, witam Was serdecznie w kolejnym materiale. Obecnie znajdujemy się na północy kraju, a dokładnie nad naszym pięknym polskim morzem. W dzisiejszym materiale chciałbym Wam opowiedzieć co nieco i pokazać o rodzajach ognisk, jakie występują, do czego służą, jakie są ich wady, jakie są ich zalety. Zaczniemy od mojego takiego ulubionego ogniska, jakim jest nodia bądź ognisko syberyjskie. Jest to jedno z moich ulubionych ognisk z tego względu, gdyż nie wymaga ono wielkiego nakładu pracy, jedynie na samym początku, a następnie jedynie po rozpaleniu jego i przygotowaniu możemy bezpiecznie, bez obawy o to, że coś mogłoby się nam stać, że coś się przewróci, wywróci i spali nasz sprzęt czy yy, nas samych. Yy, jest to na tyle bezpieczne, że spokojnie możemy się położyć obok takiego ogniska, yy, nawet we dwie osoby i spokojnie całą noc wypocząć, zregenerować się. Yy, ognisko to przygotowuje się z trzech dużych żerdzi, tutaj zresztą tak jak macie na załączonym obrazku. Nodia ma swoje plusy i minusy. Jednym z minusów, według mnie jedynym jakim jest, to jest to, że potrzebujemy jakiegoś no, troszkę większego sprzętu do tego, aby przygotować ten materiał, gdyż musimy obciąć trzy no, takie solidne żerdzie i do tego jest niezbędna piła. Oczywiście możemy w lesie znaleźć już przewrócone e, takie żerdzie, możemy spróbować je połamać, choć wiadomo, jest to dosyć ciężko i trudno, e, więc no, niezbędny jest ten sprzęt. Na początku musimy włożyć trochę pracy, aby na całej długości tych dwóch żerdzi rozpalić ten ogień, ale gdy już to zrobimy, yy, mamy naprawdę ognisko z głowy na wiele godzin. Możemy spokojnie wykonywać dalsze prace bez obawy o to, że to ognisko nam zagaśnie. I tak samo w nocy, jeżeli chcemy spędzić całą noc regenerując się, nie martwiąc się o to, że trzeba podłożyć do ogniska, bo nam przygaśnie, zgaśnie. Więc tutaj mamy spokojną głowę o to, że możemy całą noc w takim ognisku spać, bez obawy na to, że nam właśnie zgaśnie, ani również o to, że coś mogłoby się stać z tym ogniskiem, typu żeby się przewróciło, wywróciło i by mogło ulec spaleniu czy zniszczeniu nasz jakikolwiek sprzęt. Kolejnym ogniskiem jest ognisko szwedzkie. Można je zrobić na kilka sposobów. Jednym z nich to jest przecięcie du- dużej żerdzi na cztery części. Ja osobiście wolę, że tak powiem, mniejszym nakładem pracy. Możemy zrobić to w ten sposób, że cztery żerdzie wkopujemy delikatnie w ziemię. W środku rozpalamy między tymi żerdziami ognisko i Po tym jak już to zrobimy, mamy również na kilka godzin ognisko z głowy, z tego względu, że ono się pali, samo nie wymaga wkładu naszej pracy, tak jak przy ogniskach innych, że musimy co chwilę dokładać ten materiał, dbać o to, żeby to ognisko nie zgasło. To ognisko śmiało pali się kilka godzin, w zależności od tego, jaki zastosujemy materiał, czy to będzie drzewo wysokokaloryczne, czy małokaloryczne. No i oczywiście też zależy od tego, jak grube te żerdzie wykorzystamy. Na samym początku przy paleniu się tego ogniska ono się świetnie nadaje do tego, żeby przykładowo zagotować na nim wodę, przygotować sobie jakikolwiek posiłek, gdyż możemy bezpośrednio na tych czterech pienkach położyć swój, swoją menażkę, swoją patelnię i przyrządzić sobie posiłek, bądź tam uzdatnić wodę, czy zagotować wodę na jakiś posiłek. Kolejnym ogniskiem, jakie mamy, to jest Dakota. Dakota jest o tyle charakterystycznym i fajnym ogniskiem, gdyż nie zdradza ono naszej obecności, z tego względu, że pali się ono w środku ziemi. Aby je przygotować, musimy wykopać dwie dziury i zrobić łączenie między tymi dwoma wykopanymi już dziurami, taki kanał zrobić pod spodem, z tego względu, aby w jednej dziurze paliło się nasze ognisko, a dzięki temu, że jest y, dziura obok, jest cuk, jest tlen i jest możliwość, żeby to ognisko się paliło. Jeżeli przykładowo y, musimy unikać, nie możemy dać, siebie, dać się wykryć, to ognisko jest świetnym rozwiązaniem. Jest niewidoczne, tak, bo jest, jest w ziemi. Jeżeli chcemy je szybko zagasić, bo przykładowo musimy szybko y, ponowić uciekanie, ucieczkę naszą, wówczas wystarczy tą ziemię, którą żeśmy wykopali, aby je uzyskać, po prostu zasypujemy to ognisko i jest zagaszone, nie ma śladu po ognisku, nie ma dymu, nie ma żaru yy, i śmiało możemy yy, dalej kontynuować nasze unikanie, nasze, yy, naszą ucieczkę, yy, bądź starać się być niewidocznym dla innych osób. Minusem tego ogniska jest to, że no, nie daje nam ono praktycznie wcale światła. Jest to zarówno też plusem z tego względu, że nie chcemy być widoczni. No i kolejnym takim minusem jest to, że daje ono mało ciepła. To jest ognisko dobre do tego, aby na szybko przygotować sobie jakiś posiłek bądź uzdatnić wodę. Kolejne ognisko, znane myślę wszystkim, tak zwane ognisko typu tipi bądź ognisko harcerskie, najbardziej, najczęściej spotykane ognisko na świecie. Budujemy je w stożek, zresztą tak jak tu widać na załączonym obrazku również. Te ognisko ma swoje plusy, jak i minusy, zresztą jak każde, jak już wspominałem. Plusem jest to, że daje nam bardzo dużo światła oraz bardzo dużo ciepła. Zarówno może być to minusem, jak i plusem, bo jeżeli nie chcemy, aby tego światła było zbyt dużo, no to niestety wybór tego ogniska nie będzie zbyt trafnym. I kolejnym minusem jest to, że bardzo dużo pochłania ono materiału. Nieważne o tutaj kaloryczność drzewa, czy się wolniej pali, czy szybciej. Ono mimo wszystko pochłania bardzo dużo naszego materiału. Musimy mieć nazbierane bardzo dużo tego materiału i sukcesywnie dokładać. Ono również wymaga dużej dużej i ciągłej pracy, z tego względu, że nieustannie musimy co piętnaście dwadzieścia minut, w zależności od kaloryczności naszego materiału, ciągle dokładać do tego ognia, aby nam nie zgasło, no i aby utrzymać to ognisko w takich rozmiarach, jakich my chcemy. Kolejne ognisko jest to ognisko typu gwiazda. Jest to też bardzo fajne ognisko, z tego względu, że nie wymaga ono bardzo dużego nakładu naszej pracy. Po prostu rozpalamy ogień na środku i duże, grube żerdzie układamy w gwiazdę i sukcesywnie je dopychamy. Gdy materiał się już spali, widzimy, że przygasza nam ognisko, po prostu dopychamy z każdej strony nasze żerdzie i tym samym nasza gwiazda się pomniejsza, ale dzięki temu yy, nie wymaga dużej ilości pracy naszej, gdyż nie musimy tego materiału chodzić, szukać i pozyskiwać. Wystarczą tylko te żerdzie i naprawdę na długi czas to ognisko nam starcza. Minusem jest to, że ono również nie daje nam zbyt dużo światła i zbyt dużo y, ciepła, ale wystarcza na długi okres bez większego wkładu naszej pracy. Kolejne ognisko jest to ognisko na platformie. Głównie stosuje się je na śniegu, z tego względu, gdyż na, gdy napada nam śnieg i chcemy rozpalić ognisko, aby przyrządzić sobie jakiś posiłek, wówczas no nie możemy zrobić tego bezpośrednio na śniegu, gdyż po chwili po prostu śnieg się stopnieje i to nasze ognisko wpadnie nam do środka i się zagasi. Więc musimy zadbać o to, aby to ognisko mogło się palić, więc dlatego budujemy platformę. Platformę budujemy najlepiej z grubszych oraz mokrych żerdzi, najlepiej dwu bądź trzy warstwową, w zależności od tego, jak długo chcemy palić to ognisko, na jak długi okres czasu ono ma być. I gdy zbudujemy taką platformę, na tym, na tej platformie śmiało możemy rozpalić ognisko i mamy gwarancję tego, że to ognisko nam nie wpadnie do środka, do śniegu i nam zagaśnie. Kolejnym ogniskiem i rozwiązaniem na bytowanie na mokradłach i bagnach jest ognisko na podwyższeniu. Po prostu budujemy konstrukcję taką, jak tutaj widzicie na załączonym obrazku. Budujecie taką konstrukcję, która musi się składać z najlepiej mokrego, grubego drzewa. Ciasno poukładać musimy nasze żerdzie tak, aby nie było, ta kratownica nie była zbyt szeroka. Im ciaśniej, tym lepiej, z tego względu, że jak gdy nałożymy na górną warstwę y, naszą darń, którą musimy pozyskać, wyciąć z gleby darń, układamy zielonym do dołu, tak żeby ziemia była u góry. I nie możemy tego, że tak powiem, tej ziemi żałować, tej darni, ona musi być jak najgrubsza, jak największa, z tego względu, że też może nam się przypalić, pod wpływem temperatury ta ziemia się wysuszy. Jeżeli ta kratownica będzie na tyle rzadka, to po prostu ta ziemia nam się wykruszy i spadnie na dół, po czym może doprowadzić do tego, że zacznie nam się przepalać te nasze żerdzie. Więc bardzo gęsto układamy patyczki u góry na tej naszej platformie i dajemy bardzo dużo, bardzo gęsto naszej darni.
I dzięki temu możemy bytować na mokradłach, na terenach zalewowych, gdzie nie możemy bezpośrednio na podłożu rozpalić ogniska, gdyż no, jest woda bądź jakieś bagno. I ostatnie ognisko, jakie mamy, jest to ognisko sygnalizacyjne. Jak sama nazwa wskazuje, służy ono do sygnalizacji, czyli w przypadku krytycznej sytuacji, awarii, kiedy chcemy wezwać pomoc, a nie mamy do tego dostępnych środków, możemy użyć takiego ogniska sygnalizacyjnego. Tutaj, jak widzicie na załączonym obrazku, rozpalamy takie ognisko, następnie u góry dodajemy dużo igliwia, czegoś zielonego, dzięki czemu powstaje dym, który służy właśnie do sygnalizacji. Takie ognisko widać, jak możecie tutaj zauważyć, nawet z dwustu metrów. Jak widzicie, każde z tych ognisk jest naprawdę inne, różnią się od siebie one bardzo mocno. Każde jedno z nich daje nam nieco inne światło, inną termikę, więc w zależności od tego, gdzie się znajdujemy, co robimy i co potrzebujemy, takiego ogniska używamy. W tym materiale to już tyle. Zachęcam Was do tego, abyście sami spróbowali zrobić każde z tych ognisk, sami doświadczyli tego, jaką termikę dają nam dane ogniska, ile czasu trzeba poświęcić, aby przygotować dane ognisko, i dajcie proszę znać, jak Wam poszło, co o tym myślicie. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym materiale.